Hej, to Owsikuss. Zagrajmy w La-Mulana. Przeszedłem tą głupią, durną, no, labirynt. Tutaj ten z teleportami, o Jezu. Yy, po drodze można było kupić yy, Angju, więc go kupiłem. I podniosłem yy, King Kong dwa. No, King Kong dwa. I walczymy z Madmanem. O! Mam dla ciebie rozwiązanie. Wow! Nie walić w słonie. Nie przechodzić przez ściany, proszę. Hej, ty walisz dość mocno. No chodź, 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 chodź. Dawaj. Tu, tu na górę. Ach. Chodź tu. A. Tak jest. I co my tu mamy? No, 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 Planki. Poczetki. A to idzie do... Okej, mamy połączenie między... No. Jedną a drugą częścią tego. Teraz musimy porobić rzeczy. W końcu chcemy zawalczyć z bossem. I szczerze mówiąc, nie pamiętam, co zrobić. Nie pamiętam, gdzie iść. Znaczy, mniej więcej się domyślam, trzeba iść tam, gdzie było kiedyś ciemno. Ale tak dokładnie to nie wiem. Spokojnie, coś się wymyśli. Au. Okej, tu było ciemno.
Ała. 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 Hop na górę. No już. Myślałem, że to to, gdzie mamy być, ale jeszcze nie. Ach. Ręce. No. To jest długie, głupie, denerwujące. O, to chyba to. Możliwe. Tak, to tu. I co tu teraz zrobić? <laughs> No. Co to zrobiło? Nie wiem. Chwila. Okej, czas zawalczyć z perfidnie ukrytym bossem. E, wcale tego nie chciałem zrobić. Wow, spójrzcie na te wszystkie flary. Normalnie przydadzą się. Bo to czas na plankę. Plan... Nie wiem, jak to się mówi. Planeque. Plankę. Chyba tak. Idziemy tu, gdzie walczyliśmy z Viy. Wii! Au. Um, nie wiem, gdzie to idzie, nawet nie chcę próbować. Ała. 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 Ała, ała, ała. Hop na górę. Hmm. Tu coś jest. Tak, były końce jakieś. Może... Nie. Ale pamiętałem, że coś tu było. Może coś jeszcze? Tu jest dużo w ścianach pokrywanych rzeczy. A? Flary. Mamy maksymalną ilość, więc i tak mi niepotrzebne.
Ale warto wiedzieć, że tu są. O. Dobra, teraz wychodzimy na górę. A! Na dół! Ninja kick się nie udało. Przykro mi, panie biały ninja. I... Hmm. Um, tak z ciekawości. Nie mogę się tam dostać, to nie? No. Flary. Ty, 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 wow, czyż nie jesteś robotem? Okej, unikać wbijania się w ściany. Giń! Hm. Nie było tak źle. Di, bu, di, bu, di, bu, di, bu, di, bu, di, bu, di, bi. Jej. No i teraz tu jest... Nadal nie mogę tam wejść? Muszę tam wejść. Mógłbym... Mogłyby mnie popchnąć te ptaki jakoś. Zaraz to spróbujemy. No dobra. Nie, nie spróbujemy. A, dzisiaj znowu krótszy odcinek. Tak więc to było Owsikuss. Właśnie zabiliśmy bossa. Zostały nam bossy tego obszaru, tego obszaru, no i tego obszaru. Tu już mamy, tu już mamy, tu już mamy, tu już mamy, tu już mamy i tu już mamy. Haha. Trzy bossy. Właściwie, no nie no, tylko tu i tu. No bo to już jest, to będzie ostatni boss w grze, do niego jeszcze trochę brakuje. Tak więc trzymajcie się, bo niedługo zaczniemy też zbierać romy. Take care and goodbye, jak to mówią.